Zdradziłaś, kurwo, mnie. Pod pociąg się podłożę, ale nie przejedzie mnie, bo kurwa jedzie po innym torze. Chryzantemy złociste w półlitrówce poczystej stoją na fortepianie i nie podlewa ich kurwa nikt. Siema, siema, widzicie, co tu jest? C S G O, a widzicie, co tu jest? No właśnie nic. Więc no, no, no trzeba wbić rangę, nie? Road back to global, nie? To sobie zagramy meczyk na mojej ulubionej mapce, czyli na Mirażu. Walić to. Tylko Miraż. No, to zaczynamy. Widzimy się za chwilę. Dobra, pięć sekund do startu i no, nowa seria. Zobaczymy, jaką rangę po jednej wygranej dostajemy, dostaniemy. I ile czasu zajmie, żeby wrócić do globala, o ile w ogóle się uda. Dobra, głos jest. Hello.
Hello.
O Jezu, ludzie jak zwykle za głośno. Który to był fioletowy taki głośny.
Can I go B?
Gdzie jest wolne? No, jest wolne, spoko. Idziemy na A. Free ramp, bomb. O Jezu, o Jezu, o Jezu, co za rak.
Is uh, yellow?
Nice. No trochę raka było, ale bez rozgrzewki jestem, bez niczego. Będę się tak teraz tłumaczył, dobra. Was tu poprzyciszam, koledzy moi kochani. Ciebie przyciszyłem, przyciszyłem, ciebie też. I ciebie jeszcze. Dobra, zagrajmy se zemeczko i defuzem, bez fleszyka.
Correct.
Bomb jungle. Underwood and connector. Jungle. Going to city. A, lipa. Mogłem jednak nie kupować emki, tylko sobie kupić hełm. No ale trudno. Porobił. Co typ robi? Co? Nice man, nice. <laughs> Ale porobił. On chyba chciał sejwować, bo myślał, że bomba jest na A. <laughs> O kurde.
I can drop M four. Chcesz M K?
No możesz rzucić. Dzięki.
Jeszcze miły typek dropnął. Oni już chyba mogą fulla grać, więc trzeba uważać. Palace one. Ale unlucky timing. Wezmę takiego smoka taktycznego, rzucę. The Trump one. Ramp one more. Jak on na B wszedł? Halo, co się stało? Dobra, od shorta pójdziemy. Fuck.
Ah, kitchen nice.
Palace one with hope. No ale timing, chciałem smoka rzucić. Mogłem z dołu schodów. Dobra, szybki hedzik na pałacu. Palace one. Nice. Yy, Connector and Palace. Nic nie siadło.
No, he's connector already. Stairs.
E, nice try, typie, nice try. Dobra, już nie jest tak kolorowo. Trzy rundy wygraliśmy i się zaczyna. I don't know where he was. Czyli co, kolejne eko. Kolejne eko i sobie A W P kupię. Dobra, teraz szybki hedzik na rampie. Nie, nie ma szybkiego hedzika na rampie.
Mhm.
To może szybki hedzik na midzie. O fuck. Dobra, szybki hedzik na midzie. Stairs, tu.
Na mida raczej respa nie mam. Ale już fulla gramy, no. No teraz nie ma opcji. Bez granatów, ale trudno. Szybko na rampę spikuję. Może nie zginę. Konektor.
Connector.
O Jezu. Y, connector and y, window.
Mhm, nice.
O Boże, dwa H P. Co ja zrobiłem? Co my znowu eko gramy? Nie podoba mi się to. Typ coś kupi? Typ kupił, to ja też kupię. Dobra, szybki entry kill na rampie. Później drugi w pałacu. Dobra, na rampie nie ma jednak. Something, hey. W pałacu będzie kill. Mówię wam.
Under.
No nie będzie, bo mi wchodzą konektorem.
Close under. Mhm. Up on you. Help yellow. Tight.
Ramp on. Tetris. Nice. Dobra, wyszło. Wyszło. Siadnął ładny kill jeden w pałacu. I entry na rampie. Nie ma. To entry w pałacu. Też nie ma.
Short. What?
Co tam się stało? Halo?
Bench. And corner.
O fuck. Sorry, team. O Jezu, dwa łat- łatwe fragi. I nie zabiłem żadnego. Dobra, spokojnie to da się zrobić jeszcze. Dobra, lecę fulla za wupką samą. Głupie takie granie bez Kevlara, jak mam A W P. Ramp up. Jeszcze mnie z mojej A W P zabił.
Connector.
Ty gdzie idzie, idzie na rampę? O, idzie. Nice. Mamy entry. Flash A.
Can someone flash me? No.
I can flash.
Under.
Connector one. No kurde, jakiego ja mam pecha, no. Nic nie siada. Dwa miesiące człowiek nie grał i od razu.
Two guys B. Yeah, one bench. One side.
A, był na lewo, nie spodziewałem się. Nie ma nic na rampie. One mid. Short. Jak mi wybiegł przez smoka typ. O, naprawili w ogóle czcionkę w tabeli, bo była zepsuta przez jakiś czas. dziesięć pięć, będzie ciężko. Oj, to będzie ciężki mecz. O, to będzie bardzo ciężki mecz. Oni jeszcze w ogóle chyba jakoś razem grają wszyscy. S E A, S L C S i trzech z Kazulet. Dobra, dajmy sobie zero kropka osiem.
Szybko wychodzimy, może się uda. Underwood and stairs. Mhm, mhm. To nieźle. To nieźle. Te typy są dobre. Który to był? Ten, zobaczmy sobie go. O, sześć i pół tysiąca godzin w grze. No nieźle. To ja się nie dziwię. Dobra, nie dawać mi bomby, ja bomby nie chcę. Chodźmy szybko zginąć na A. Aha. Mhm. O Jezu, zepsułem smoka. Bomby nikt nie wziął.
Short. Don't pick. Maybe up.
Cover City. Dobra, porobiony typ. Dojechany. Ale mnie typ uratował.
Hit that. One was T V, be careful.
I'm plenty Coney.
Last one was T V. Maybe apps.
No, nic nie musiałem robić. Prawie zginąłem od uspa. Szczegóły. Smok na mida. Na zajęcie. No i nie poczekali na smoka, to zginęli. Patrzcie na to. Tak się robi ludzi na tych rangach. Dobra, jednak nie.
On fire, what the fuck?
Flashing connect.
Again T-spawn, again T-spawn.
Stairs one.
Oh, ah, legit. Headshot, headshot, nice.
Window one. City probably.
Dobra, wyszedł drugi. Nie wiem, gdzie coverować. Jungle. Mój typ, co zrobił? Czemu on go nie zabił? Ach. No, takie dwa nawet niezłe fragi weszły. No dobra, spróbujemy to, co w poprzedniej się nie udało na midzie. No to się dość często udaje. Chociaż nie wiem, jakiś strzał za W P słychać? Nie słychać. Dobra. Wychyl. One window, low H P. Aha. Tamten nie zginął, ten mi jeszcze taką banię dał. Spoko. Spoko.
Right. Hit it twice.
Jak ten typ strzela dobrze? Jakim cudem on tak dobrze strzela? Ciekawe, jakie oni mają rangi, dobra. Jeszcze nie traćmy nadziei, może remis będzie. Może będzie remis. O, ale fajnie tu dodali los bonus. Spoko, fajna opcja. Ale dostał banię. W sumie smoka mam. Konektor. I co ten typ strzela? To jest niemożliwe. I znowu bania. Ja, ja, ja go tak profilaktycznie zreportuję. Co to? A, pożycz zestaw otworów. Zobaczymy, czy tu będzie wiedział. czterdzieści sekund ma. On nie zdąży. Aha. Ech, no G G. Dobra, chyba powinienem się przed następnym meczem rozgrzać trochę. Bo dwanaście killi, siedemnaście śmierci, no nie ma czym się chwalić. Ale dobra, no to koniec pierwszego odcinka serii, nie wiem, Road Back to... O! Skrzynia strefy zagrożenia. Koniec pierwszego odcinka serii Road Back to Global. Niestety przegrana. Niestety przegrana. A to na samej... Nie no, na globali większość, no. Hmm.
I ten typ też rangi nie ma. O, i co? Co, typ dostał rangę, a ja nie? O co chodzi? Dobra, no to cześć.